Witam, dzień dobry, mam na imię Asia. Wraz z koleżanką Iwoną prowadzimy bloga jedzonkomalucha.pl. Usłyszałam tutaj takie zdanie od prowadzącego, że <laughs> przeważają blogi o kotletach. Nasz blog nie jest o kotletach, przynajmniej nie tylko. Może powiem tak, przygotowałam sobie prezentację w zasadzie w ostatniej chwili, przygotowałam mowę, uczyłam się jej na pamięć, ale jak tutaj szłam, to wszystko zapomniałam. W zasadzie przeraża mnie ta kamera tutaj, <laughs> bo wiem, że ogląda nas tam więcej osób. Nie wiem, czy powiem wszystko, co chciałam. Mam nadzieję, że tym, co powiem, zachęcę do zajrzenia na stronę, zaglądania. Jedzonkomalucha.pl. Chciałam zacząć w ten sposób. Czy ktoś pracuje w korporacji bądź pracował? Widzę parę osób, tak. Ja też. Pracuję bądź pracowałam. Obie formy pasują do mnie wspaniale. Do Iwony pasuje tylko jedna, że pracuję. Wiadomo, korporacja to miejsce, gdzie pracujemy od rana do nocy. Ja pracowałam w banku, siedziałam tam po 10 godzin niejednokrotnie. Pracę przynosiłam do domu, więc w zasadzie było bardzo mało czasu na to, żeby rozwijać jakieś swoje pasje, zainteresowania, które i tak gdzieś tam były, gdzieś tam drzemały. Od niedawna, w zasadzie od 1,5 roku siedzę w domu, jestem na urlopie wychowawczym, gdyż mój synek półtoraroczny jest chory, nie mogę wrócić do pracy, ale nie jest to tragedia, gdyż mogę z nim spędzać czas, a po drugie mogę rozwijać swoją pasję, którą jest gotowanie, gotowanie dla rodziny i gotowanie szczególnie dla niego, przyrządzanie potraw. Iwona, która również ze mną współprowadzi bloga, może rozwijać pasję, którą jest fotografia. Także blog kulinarno-fotograficzny w naszym przypadku łączy obie te pasje, i gotowanie, i fotografię. Tak oto wygląda. Chciałam pokrótce powiedzieć o wyglądzie, karcie dań, spisie treści, ale powiem może tylko tyle, że blog ten jest na WordPressie. WordPress daje bardzo dużo możliwości. Jest troszeczkę nietypowy, bo zazwyczaj blogi mają układ kolumnowy, my mamy układ portfolio. Zawsze jak pojawia się jakiś nowy przepis, jakieś nowe zdjęcia, aranżacje, one pojawiają się na stronie głównej. Można kliknąć na ikonę i wtedy ona prowadzi nas do przepisu. Poza tym, że są przepisy, jest schemat żywienia, który jest opracowany przez przez lekarzy oraz dietetyka, z którym współpracujemy, którym jest mój szwagier, <laughs> którego pozdrawiam serdecznie.
W schemacie żywienia również mamy załączoną taką stronę kolejność wprowadzania dań dla maluszków. W jakim miesiącu, jakie warzywko, jaki owoc, kiedy kotleta. Jest strona o nas, gdzie bardzo dużo piszemy o sobie, dlaczego blog, dlaczego taki, dlaczego my. Poza tym, że jest ten schemat żywienia, że są te produkty, że są przepisy, gdzie są fotografie, planujemy się rozwijać. Nie powiem dokładnie w jakim kierunku. Na pewno ma być bardzo dużo artykułów i kulinarnych, i nie tylko kulinarnych. Będzie galeria zdjęć, ale przede wszystkim niedługo startuje taki cykl przykładowych menu dla różnego przekroju wiekowego, od niemowlaczka do przedszkolaka. I tak mniej więcej wyglądają nasze przepisy. Przepisy pochodzą z głowy, ale no one się same tam nie rodzą, prawda? Czytam bardzo dużą ilość książek kucharskich, inne blogi kulinarne. Gdzieś tam usłyszę coś od mamy, coś od babci i to wszystko się kotłuje i potem coś powstaje. To, co ugotuję, fotografuje Iwona. Tworzymy takie różne aranżacje. Tutaj są przykładowe zdjęcia. Bardzo często na zdjęciach pojawiają się nasze dzieci, które podjadają, bo nie jesteśmy w stanie uchronić potraw przed ich rączkami. Wszystko jest zwieńczone jakąś tam historią, jakimś opisem. Historia z danego dnia, jak powstało danie, dlaczego to danie, z jakich składników zrobione, czemu te składniki są akurat dobre, jakie wartości odżywcze. Wszystko, co mama powinna wiedzieć, przygotowując danie dla maluszków. A to są właśnie nasze maluszki. Ten tam przystojniak w białej koszulce to mój syn Oskar. Ma 1,5 roku. Tak jak wspomniałam, troszeczkę mi choruje, ale mam nadzieję, że szybko z tego wyjdzie. Siedzimy razem, bardzo często pomaga mi w przygotowaniu dań. Mimo że jest malutki, to tam lepi sobie ciasteczka, <laughs> które no nie przypominają nic kształtem, ale są najlepsze na świecie. Jest głodomorem, zjada wszystko zawsze, w każdej ilości. Natomiast na tym drugim zdjęciu jest Lucek i Ula, to są dzieci Iwony, która robi zdjęcia. Lucek jest strasznym niejadkiem, jemu trzeba przemycać dania. W daniach różne warzywa, owoce. No, myślę, że dla takich tatków niejadków właśnie jest ta strona, bo proponujemy właśnie różne ciekawe rozwiązania, jak wrzucić marchewkę do kotleta. Ula dopiero wkracza w krainę nowych smaków, poznaje Czym jest warzywo, czym jest owoc, różne konsystencje. Także dla niej też coś się znajdzie, dla dzieci, które są w jej wieku również. I to by było na tyle. Zapraszam na www.jedzonkomalucha.pl, blog kulinarno-fotograficzny, na którym nie tylko przepisy, nie tylko artykuły, ale również piękne zdjęcia. Dziękuję.
Brawo dla Asi. Czy są pytania? Ktoś by chciał się dowiedzieć czegoś na temat